Cóż właściwie mogę powiedzieć o swoim życiu? Urodziłem się dwa razy. Raz, kiedy urodziłem się naprawdę, a drugi, kiedy los darował mi życie ponownie. Wszystko, co robię, czuję, na co patrzę teraz, ma właśnie dla mnie smak drugi raz darowanego życia. Skąd się w ogóle medycyna w moim życiu wzięła? W obozach pracowałem jako kalifaktor, sanitariusz na blokach szpitalnych, ale to z medycyną bezpośrednio nie miało nic wspólnego. Miało to wspólnego tylko dużo z bezpośrednim kontaktem z ludźmi w ekstremalnych warunkach. Ale miałem przecież początki wykształcenia technicznego, zaczętą politechnikę na kompletach w Warszawie. We Wrocławiu zapisałem się na drugi rok politechniki i miałem szansę być tam przyjętym. To był rok 45. Któregoś dnia spotkałem mego wielkiego przyjaciela. Był to profesor Michałowicz. Spotkawszy mnie, mówi, cóż ty robisz? Powiedziałem mu, no zaczynam studiować dalszy ciąg politechniki. Zwrócił się wtedy do mnie, słuchaj, nie zawracaj głowy. Ty więcej zdziałasz w bezpośrednich kontaktach z ludźmi niż z maszynami. I wystartowałem w medycynę. Zacząłem pracować na prowincji jako lekarz wiejski, potem jako lekarz w sanepidzie. Zrobiłem specjalizację kliniczną z położnictwa i ginekologii. Zajmowałem się chirurgią. 10 lat ciągnąłem takiej pracy, no przesada byłaby powiedzieć judymowskiej, ale nie bardzo odległej w swoim założeniu od tych ideałów na prowincji w powiecie strzelińskim pod Wrocławiem. Dużo mi to dało. Z moich przeżyć medycznych. Tak się sprawy ułożyły, że byłem szefem akcji służby zdrowia w walce z ospą we Wrocławiu. Ale czy to było moje osiągnięcie maksymalne? Czy to było coś, co mnie dało największą satysfakcję? Na pewno dało mi to może w pewnym sensie pozycję, dało mi to wysokie odznaczenie państwowe, ale muszę powiedzieć, że czasami sukces wypuszczenia pacjentki po ciężkiej operacji, która źle rokowała w 12 czy 13 dniu po zabiegu w doskonałym stanie, nie wiem, czy w moim własnym odczuciu nie był dla mnie większym sukcesem niż ta wielka, gigantyczna historia z ospą.